Że marzenia się spełniają.
Potencjał jest ogromny.
Dobiliśmy do tej czołówki światowej. I
Skoki narciarskie przez najbliższy czas tych piętnastu osiemnastu lat będą się miały jeszcze bardzo dobrze.
W tym tygodniu Polski Związek Narciarski podsumował mijający, jak wielu podkreśla, złoty sezon polskiego narciarstwa. Justyna Kowalczyk i Kamil Stoch wywalczyli trzy złote medale na igrzyskach w Soczi. W Pucharze Świata Kamil Stoch zdobył kryształową kulę za pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej. Panie Kamilu, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy skoczył pan w Zakopanem sto dwadzieścia osiem metrów, powiedział pan dziennikarzom o swoich marzeniach. Co by im pan powiedział dzisiaj?
Że marzenia się spełniają, jeżeli tylko się wierzy, w nie wierzy i, i jeżeli się ciężko bardzo na nie pracuje.
Stoch jest także ambasadorem programu Szukamy Następców Mistrza.
Najpierw trzeba zbudować system, żeby, żeby młodzież mogła się gdzie szkolić i ten, ten system jest właśnie stworzony w skokach narciarskich w Polsce i on bardzo dobrze funkcjonuje. No, przykładem jest to, że mamy i mistrza świata juniorów, i mamy mistrzów świata juniorów, jeżeli chodzi o drużynę. No i jak najbardziej to, to pokazuje, że, że warto inwestować, że warto tworzyć i wspierać młodych ludzi, no bo kiedyś oni właśnie też będą, będą wygrywać.
Triumfy święcili także juniorzy. Jakub Wolny, a także cała drużyna zdobyli Mistrzostwo Świata w tej kategorii.
Tak leciałem. <laughs> Nie wiem, czułem się jak, jak ptak, można powiedzieć, jak orzeł, ale tak naprawdę to skupiałem się na, na celu, jaki muszę wykonać, no i myślę, że udało się.
To, co osiągnęło się w skokach narciarskich, to tego przez ładnych kilka lat, ponieważ program będzie odpowiednio koordynowany, nikt nie odbierze. To po prostu już można śmiało powiedzieć, że następne kilka lat Polacy będą pokazywać klasę na najwyższym poziomie.
Panie trenerze, pytanie o to, jak pan ocenia miniony sezon, byłoby naiwne, dlatego zapytam, czym się dzisiaj w skokach wygrywa? Ludźmi, sprzętem, metodami treningowymi, technologiami?
to pewnie wszystkim po trochu. Nie ma, nie ma jednego zdecydowanego punktu, który byłby, że tak powiem, warunkiem, e, który da jakiejś reprezentacji przewagę. Ja myślę, że wszystko musi być po trochu, e, ale mimo wszystko wskazywałbym tu przede wszystkim na ludzi, którzy, którzy pracują i na zawodników, bo bez dobrych zawodników wyników nie ma szans osiągać, jak również bez dobrego zespołu nie ma szans z dobrymi zawodnikami osiągać sukcesów.
Grupa LOTOS i Polski Związek Narciarski od dziesięciu lat prowadzą Narodowy Program Rozwoju Skoków Narciarskich Szukamy Następców Mistrza.
To największe sportowo-społeczne przedsięwzięcie w historii polskiego narciarstwa.
LOTOS wpisał się w sposób, że tak powiem, absolutnie zasadniczy i generalny. Bez tego sponsora nie byłoby tych programów, nie byłoby wsparcia tych środków ministerialnych środkami tymi sponsorskimi. I to spowodowało, że bardzo szybko dogoniliśmy świat, a w tej chwili chyba nawet w niektórych elementach jesteśmy trochę do przodu. Właśnie o ten potencjał ludzki, o tych ludzi, którzy ciągle tworzą nowoczesne rozwiązania, którzy już poszukują, którzy współpracują i kombinują, jak to zrobić, żeby być przed innymi. Tak się to dzieje. A za ten program w skokach narciarskich e, szukamy następców mistrza, ten słynny już LOTOS Cup, to, to dziękuję jeszcze raz, najbardziej, najwięcej, bo, bo efekty tego widzimy w tej chwili na skoczniach całego świata.